Ojczyzna moja jest głębokim dołem. Schyl głowę przed nim, bo w dole tym leżą z umilkłym sercem przeszczelonym czołem ciała zabrane poległym żołnierzom. Ręce ojczyzny są splecione obie, oczy zawarte, a myśli skupione. Martwe powietrze stoi przy jej grobie, bo nawet słońce świeci w inną stronę. Gdy ziemia żywi to, co o życiu kłamie, gdy niebo wzruszy, to rozpaczą natchnie. Imię ojczyzny jest świętym opłatkiem, którym się każde ludzkie serce łamie. Ojczyzna moja jest głosem z oddali, słuchania wiernie i słyszana cała. Cały świat po to tylko się zapali, by ona serce gorejące miała. Zbigniew Bieńkowski.
Chcę podkreślić, że cmentarz janowski to również miejsce spoczynku wielu powstańców styczniowych. Tak się przyjęło, że tak naprawdę to tylko górka na cmentarzu Łyczakowskim to miejsce pochówku powstańców styczniowych, a tu się okazuje, że na cmentarzu janowskim jest co najmniej znanych kilkunastu powstańców styczniowych, którzy leżą na bardzo różnych polach tego cmentarza. Stąd my wiemy, że tacy powstańcy spoczywają na cmentarzu janowskim. A te osoby, które walczyły o Lwów, które zmarły śmiercią naturalną w okresie międzywojennym, w okresie po II wojnie światowej, również są rozsiani po różnych polach cmentarza i takich pochówków też jest co najmniej kilkanaście, o których my wiemy. Oczywiście nie o wszystkich wiemy, ale znamy nazwiska co najmniej kilkunastu obrońców Lwowa, których groby się po dzień dzisiejszy zachowały na cmentarzu janowskim, na różnych polach tego cmentarza.
Cmentarz, na którym są pochowani powstańcy styczniowi, to myślę, że pan nas nieco zaskoczył, chociaż do II wojny światowej jeszcze kilka osób było przy życiu.
Tak, więc chowano powstańców styczniowych w różnych latach. Tak jak umierali, umierali pod koniec XIX wieku i wówczas ich też chowano. Na początku XX wieku chowano, przecież tam leży między innymi Edward Machan, właściciel fabryki dużej, powstaniec styczniowy, leży wielu innych powstańców styczniowych. Po prostu ta informacja jest mało znaną informacją. Myślę, że szerzej będziemy o tych osobach pisać w przygotowywanej książce na temat cmentarza janowskiego.
Obok orła znak pogoni, poszli nasi w bój bez broni. Uha, krew gra, duch gra, uha. Niechaj Polska zna, jakich synów ma. Uha, krew gra, krew gra, uha. Niechaj Polska zna, jakich synów ma.